Witam widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze strony G cztery Skins. Z tej strony Czery Gamer, a ze mną jest oczywiście Santiago. Będziemy się bili, na bi- będziemy tworzyć bitewki. E...
Elo, dzisiaj cię pokonam.
<laughs> Nie pokonasz mnie, nie ma szans, <laughs> bo zaraz, bo zaraz zobaczysz jakie bitewki.
Okej, okej.
Także będzie ciekawie. Na sam początek chciałem was zachęcić do skorzystania z kodu promocyjnego C Z G, do którego to dostaniecie pięć procent bonusu do każdej wpłaty oraz darmową skrzynkę Milspec. Przypominam również o odbieraniu dziennych skrzynek, zależnie od, od poziomu, jaki posiadacie, taką skrzynkę będziecie sobie mogli otworzyć. No ja otworzyłem, także będę miał, mógłem otworzyć za kilkanaście godzin. I najważniejsza rzecz, strona jest dla ludzi tylko i wyłącznie pełnoletnich. No i zamysł dzisiejszego odcinka jest taki, że będziemy grali bitwy maksymalnie sto złotych, warte sto złotych i będziemy próbowali z tej stówy dojść do kosy o wartości, nie wiem, pięćset złotych, siedemset złotych, jakakolwiek kosa, jakakolwiek kosa.
To? Serio? Serio?
Jakąkolwiek kosę musimy zrobić ze stówy. Serio, serio, naprawdę.
Mogę stworzyć bitwę?
Ty stwórz bitwę, bo, bo, bo pewnie znasz lepiej to wszystko.
Robię na trzy osoby. Poszła.
O kurde, już? Ale ty jesteś pojebany, a ja nie jestem.
Przygotowany, przygotowany jestem.
Kurwa! Ej, przeskakuje mi! Znów! Znów!
<laughs>
Szybko, szybko! Szybko, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś tutaj? Nie przeskocz, błagam. Dobra, jestem. Udało się, stary, dołączam.
My boy.
Dobrze się ktoś nie wjebał.
Mamy tutaj fajne skrzynki. W szczególności ta ostatnia ryzykowna. Mam nadzieję, że się nie gniewasz, że przekroczyłem budżet o dwadzieścia osiem groszy.
O, czy to skrzynka Santiago?
Yeah boy i bot crashy?
Dobra, wartość bitwy sto złotych dwadzieścia osiem groszy. No, co to będzie? Czy jesteśmy w stanie zrobić kosę z takich bitew?
Jeszcze mój. No zobaczymy, komu się uda też przede wszystkim. Czy mi, czy tobie. O kurwa! Nie! dziesięć złotych skrzynka. To skrzynia za dziesięć złotych!
Wow! <laughs> Jestem kurwa mega happy.
Trzy stówy poleciało. Jak ty po tej bitwie już masz kosę. Do gry C S G O dwa.
Bez kitu.
Crasher sto złotych trafił ze skrzynki za dychę tak samo.
O kurwa. Żeby mnie nie wyruchał na sam koniec.
Oby, oby. Jeszcze Digla ze skrzyni Santiago. G G widzowie. Ten odcinek mógłby się skończyć już po tej bitwie. Już masz kosę, stary. Zobacz sobie w sklepie najtańszą kosę, za ile masz.
Okej, ile tutaj mam łącznie? Czekaj chwilę. Jo pierdziu. Zaznacz wszystkie. Sprzedaj. Sprzedaj zaznaczone sześćset pięćdziesiąt osiem złotych trzydzieści dwa grosze.
No. I w sklepie możesz sobie teraz kupić coś.
Pierwsza bitwa. Pierwsza kurwa bitwa. E, od najdroższych, od najtańszych. I stary kupuje sobie normalnie Navaja Knife Forest D D Pad. I już mamy kosę. Czyli jak widzicie na załączonym obrazku możecie zrobić sobie taką bitwę i kurde pomnożyć to o kosę. Zajebiście.
Teraz ja spróbuję stworzyć jakąś skrzynkę, znaczy jakąś bitwę. Weź mi, weź mi dorać, które mniej więcej, bo wiesz, są tanie, wiadomo, mogę dodać, ale tam będzie procentowo dramat.
No, bo...
Wiesz, o co chodzi? Będą mega riski, nie? Te skrzynki.
Mhm. No powiem ci tak.
Takie mniej riski, ale żeby się zmieścić w tej stówie.
Um, no to może Galile? Same Galile możesz dać w sumie. Galil A R, skrzynka za trzynaście złotych.
Galil A R? I same, tak?
No. Mi się wydaje, że to może oddać fajnie. Te Galile fajnie rzucały zawsze.
No to wyjdzie sto pięć sześćdziesiąt albo poniżej to dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści.
No to kurde, sto pięć to idealnie. Jak widz przy ewentualnej wpłacie stówy dostaje pięć procent więcej z kodem C Z G, to idealnie się zmieści na taką bitewkę.
Idealnie wjeżdża wtedy na taką bitwę, no. Dobrze mówisz, dobrze mówisz, kurde.
No na taką idealnie.
Polać mu i zostawić łapkę.
No.
Dobra, dodaj skrzynki. Eee, na dwójkę, normalnie we dwójkę sobie pykamy.
Ok, ok, ok.
I tworzę. Leć, dawaj, wjeżdżaj.
Pyk, pyk, pyk. Lecimy tu, widzowie. Lecimy tu. osiem skrzynek.
Heja.
One dobrze zawsze dawały. Tutaj Cerberusy za sześć dych lecą, ten...
No powiem ci, jej jeszcze nie otwierałem tej skrzynki.
Yy... A no widzisz, pora zacząć. Z takich tanich jest naprawdę spoko. Czasami coś fajnego rzuci. No, przecież ty nawet Galila trafiłeś za trzysta złotych. Tylko to nie było z tej skrzynki, no ale trafiłeś Galila. O!
A tutaj też... O!
Cerberus.
dziewięćdziesiąt dwa... Ty, już prawie mamy wartość bitwy, nie?
No. O!
O!
Skrzynia za dziesięć złotych, trzynaście, no przepraszam.
Ja mam jakiś, kurwa, chyba mocny dzisiaj ticket, nie?
Aha, aha.
Aha!
O kurde, moje też dobre.
Ty, twoje zajebiste.
Aha. Nie wiem, kto prowadzi, bo nie zliczam. Ja miałem, kurde, dwójkę z matmy, wiesz jak jest, ciężko.
No, ja też nie wiem. Ja też ciężko z dodawaniem, odejmowaniem, mnożeniem.
O kurde!
Ty, kurwa, dobra, chyba zostałem wyjebany.
Mój dwieście sześćdziesiąt dwa!
Chyba...
Widzowie, i on ma kosę, ja mam kosę!
Nie.
Ja pierdzielę!
Ty, wygraliśmy normalnie sobie po kostce.
Bo kosę ze stu złotych wygraliśmy. Ja pierdzielę.
Ty, petarda, ty masz sześćset czterdzieści. Ja miałem sześćset ile?
Tak.
osiemdziesiąt chyba, czy sześćset siedemdziesiąt pięć, tak? Coś takiego. Kurwa, nie pamiętam, ale ponad sześćset.
Coś tego typu. Tego typu.
No to dobra, no dwie bitewki i mamy dosłownie po kostce. Dla mnie to jest petarda.
No to słuchajcie, ja zrobię za tyle, co zrobiliśmy, czyli sześćset pięćdziesiąt złotych zrobię bitewkę. Wiadomo, jeśli widz by sobie zrobił ze stówki kosę, to fajnie jakby to sobie wypłacił do ekwipunku na Steam, ale my zaryzykujemy może, żeby zobaczyć, co tutaj poleci nam.
No, na pewno zaryzykujemy. Dawaj kolejną.
Yeah boy.
Ja już jestem przygotowany i czekam. Zwarty i gotowy.
Rozwarty? Dobra.
<laughs>
<laughs> Ok, ok, ok.
Mu, ue, ue, ue.
Bitwa stworzona, sześćset dwadzieścia.
Dobra, dołączam od razu, klikam refleks, lefrex.
Kilka skrzynek.
Ty, ale tu wartość bitwy sześćset dwadzieścia na koniec, mówisz?
Szybko, bo bitwa, bot leci. O, dobra.
Wjeżdżam, wjeżdżam.
sześćset dwadzieścia, tak, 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 tak. Różne skrzynki cenowo od trzydziestu złotych do trzystu nawet. Jerry? Ty, bot Cherry.
Bot Jerry?
<laughs> Uhuhuhuhuhu.
Oho.
Zmiana za trzy dychy.
Pierwsza skrzynka od razu za sto sześć.
Hmm. O ku-
Oho, siedemdziesiąt siedem. Na razie mi nic nie dropi, nie dropi.
A, klasik.
O, będzie do crafta.
Do krawcika akurat będzie, przyda się. Decimator, uhuhuhuhu.
Zobaczymy, czy się zwróci zwycięzcy bitwa.
Na pewno.
Oho, chyba się zwróci.
No, niestety Mace nie oddała skrzynka, ale wygrałem sobie bitwę. Zwrócić się może nie zwróciło.
Bitwę... Ale wielkiej straty nie masz.
No, fajne skiny przynajmniej trafiłem do gry C S dwa, sobie zaraz wypłacę tą A W P. Będzie zajebiście.
No ja też sobie chyba coś będę musiał ogarnąć, tylko na razie niestety przez przypadek opierdoliłem wszystko.
Aha.
Dosłownie mi wypadło z głowy i tak sobie mówię, a zobaczę sobie, ile tutaj mam do kosy i, i kliknąłem sprzedaj, jak zaznaczyłem wszystko.
<laughs>
<laughs> Ale kurwa lipa. Dobra widzowie, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka.
No bywa.
Mm.
A ja dziękuję za kosę, dziękuję za kosę.
Oczywiście przypominam, no ja, ja sprzedałem, ale spokojnie, odrobimy. Przypominam o skorzystaniu z kodu C Z G. Tutaj go wpisujecie, C Z G, dostaniecie pięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmową skrzyneczkę. I nie zapominajcie odbierać sobie dziennych. Na razie, trzymajcie się, yo!
U W.